Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Brzydki, jesienny, pochmurny, mglisty dzień, a u nas taka jasno świecąca gwiazda. Mercedes W sto sześćdziesiąt cztery M L trzysta pięćdziesiąt. Ostatni porządny Mercedes. Tak się śmiejemy, bo ostatni z pośrednim wtryskiem benzyny, który można bardzo dobrze i prosto, niedrogo zagazować i bardzo dużo na tym zaoszczędzić. E, ponieważ auto ma dwieście koni, trochę waży, trochę pali, to jak najbardziej należy mu się instalacja gazowa i jak najbardziej, e, da nam sporo zaoszczędzić. Zamontowaliśmy instalację gazową firmy B R C, której widać tylko niektóre elementy, mianowicie sterownik instalacji gazowej, bezpieczniki, złącze diagnostyczne, pod które podłączamy się podczas wizyt serwisowych bądź diagnostyk. Reduktor schowany jest przy nadkolu. Tutaj mamy filtr fazy lotnej, a tam jeszcze również filtr fazy ciekłej. Listwy wtryskowe schowane są pod obudowami filtrów powietrza. Silnik bardzo dobrze nam znany z bardzo wielu Mercedesów, od E-klasy, właściwie od C-klasy, poprzez E, E-klasę, M L-a, S-kę. Bardzo, bardzo wiele Mercedesów, nawet G L K miało swego czasu ten silnik. E, bardzo wdzięczny, bardzo dobrze sprawujący się na gazie, e, nie przysparzający problemów. Jego dwie wady, a właściwie to dwa elementy, które się najczęściej zużywają, e, oczywiście nie mające nic wspólnego z instalacją gazową, to kolektory ssące, a właściwie ośki kolektorów ssących, e, które są, e, odpowiedzialne za domykanie i zamykanie klapek zmieniających geometrię kolektora ssącego, a druga, e, drugi element, który dosyć szybko się zużywa i dosyć często, to są rozrządy. I tutaj trzeba na to bardzo uważać, bo rozrząd, jak wiadomo, e, zerwanie rozrządu grozi bardzo poważną awarią i dużymi kosztami. Auto z bardzo małym przebiegiem, jak na rocznik, to jest dwa tysiące dziewiąty rok, ma tylko sto jedenaście tysięcy kilometrów przejechane. To prawie nówka jak na Mercedesa. Spokojnie jeszcze może parę ładnych lat i parę, paręset tysięcy kilometrów najeździć. Tutaj zamontowaliśmy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili z racji z tego, że silnik nie jest jeszcze mocno rozgrzany, pracuje. E, silnik pracuje na benzynie i górna dioda świeci się na czerwono, co, y, informuje nas o tym, że jesteśmy jeszcze na benzynie. Ale za kilkanaście, kilkadziesiąt sekund powinno się to zmienić i powinien przełączyć się na gaz i dioda zmieni wtedy kolor na zielony. Dolne diody pokazują nam, ile gazu mamy w zbiorniku, czyli w tej chwili pełny. A zbiornik? Zbiornik gazu znajduje się w miejscu koła zapasowego.
Potwierdzenie. Elektrycznie otwierana tylna klapa, jak przystało na samochód dobrze wyposażony z rynku amerykańskiego. Zbiornik. Zbiornik gazu znajduje się we wnęce koła zapasowego, która nie chce się otworzyć. A to ciekawe. O, właśnie, już puściło. Znajduje się w miejscu koła zapasowego. Ma pojemność pięćdziesięciu pięciu litrów. Można do niego zatankować prawie pięćdziesiąt litrów gazu, co powinno nam wystarczyć nawet na trzysta kilometrów jazdy, ponieważ szacujemy, że samochód powinien palić w okolicach szesnastu, siedemnastu, może osiemnastu litrów gazu, w zależności od tego oczywiście, jak mocno będziemy cisnąć pedał gazu, jak mocno będziemy korzystać z jego mocy. A po przejechaniu tych trzystu kilometrów można podjechać na stację gazową, zatankować gaz za pomocą wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Niestety nie zmieści się całkowicie. Musimy tutaj po zatankowaniu wykręcić tą przejścióweczkę, by móc całkowicie zamknąć klapkę. Wszystkich tych, którzy chcą jeździć za dwa złote i oszczędzać i być jednocześnie eko, ponieważ e, samochody zasilane gazem emitują o dziesięć procent mniej dwutlenku węgla niż w analogicznych warunkach na benzynie. Zapraszamy do naszej firmy na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już oszczędzają i jeżdżą na gazie, zapraszamy na serwis bądź naprawy swoich instalacji gazowych. Pozostałych zapraszamy przynajmniej na naszą stronę bądź na naszego Facebooka. Albo jeżeli lubicie oglądać takie filmiki, na których prezentujemy podobne realizacje, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie.